Dzień dobry Państwu. Ja mam takie wrażenie, że trochę obecność Filharmonii, szczególnie w gronie osób, które nadzorują pomoc tak bezpośrednio rozumianą, może uchodzić za nieco ekstrawagancką. Ale przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że no, mamy chyba wszyscy świadomość, że słowo ubogi ma bardzo wiele znaczeń i my jako instytucja, o której mówi się, że jest instytucją kultury wysokiej, niedostępną, budującą granice pomiędzy ulicą a swoją salą koncertową, wiele razy staramy się, żeby te granice przełamywać i otwierać się z naszą działalnością dla bardzo wielu różnych środowisk. I ta akurat inicjatywa, szanowni państwo, pojawiła się wskutek inicjatywy solisty Ingolfa Wundera, świetnego pianisty, laureata konkursu Chopinowskiego z 2010 roku, który do nas napisał, jest w międzynarodowym obiegu, zaproponował taką ideę. Na początku byliśmy nawet nieco zaskoczeni, ale potem po spokojnej refleksji doszliśmy do wniosku, że to naprawdę może być coś cudownego. Zgodził się na tą inicjatywę również Władimir Ashkenazy, inny genialny pianista, który tym razem przyjechał do nas do Łodzi jako dyrygent, który poprowadzi jutrzejszy koncert, a Ingolf Wunder będzie solistą, wykona pierwszy koncert Ludwiga van Beethovena, a w drugiej części koncertu zabrzmi piąta symfonia e-moll Piotra Czajkowskiego. Próba generalna to jest taki moment szczególny dla muzyków orkiestry. To jest moment, w którym muzycy trochę pozostają bezbronni, nie mają na sobie uniformów. To nie jest ten wieczór, to jest taka szczególna chwila. I muszę Państwu powiedzieć, jeśli jestem tutaj po coś, to chyba chciałbym wypowiedzieć moje autentyczne takie emocje i wzruszenie, które poczułem, gdy szedłem do muzyków na estradę, postawić im pytanie. Drodzy Państwo, czy zgodzicie się tego dnia zagrać próbę otwartą dla osób potrzebujących? I impuls, który poczułem tam na tej estradzie, był niezwykły. To jest po prostu coś, co chciałem tutaj podkreślić. To są wrażliwi ludzie i jestem z tego powodu bardzo, bardzo dumny. Jutro będzie wspaniałe przeżycie dla wielu, wielu osób. Mam nadzieję, że coś z tego w nas wszystkich zostanie i być może po tej refleksji, która również we mnie w tej chwili jest i będzie w innych również, pozostanie coś na dłużej i w przyszłości objawi się innymi inicjatywami. Oby tak było.